Założeniem tego projektu to był właściwie najpierw odczyt informacji chemicznej, biochemicznej z widm oscylacyjnych, a w szczególności stosujemy tutaj obrazowanie w podczerwieni, które rejestruje taki bardzo charakterystyczny profil każdej próbki w wyniku absorpcji promieniowania w podczerwieni. Ale to jest tylko pierwszy etap, który pozwala nam na zarejestrowanie ogromnej bazy danych, która niesie ze sobą ukrytą informację o stanie komórki czy tkanki, a w kolejnym kroku to, co właściwie było celem tego projektu, to było opracowanie metodologii predykcji nowotworów czy komórek nowotworowych na podstawie koncepcji maszyny uczącej i weryfikacja tych naszych założeń na podstawie czy na, w celu skonstruowania metodologii zwanej spektralną histologią i cytologią, tak aby wprowadzić ją do klinik i wesprzeć diagnostykę chorób nowotworowych. Tutaj w tym krótkim, w tym krótkim, tej krótkiej prezentacji ja skupię się na pęcherz, na nowotworze raka pęcherza. Z, pozwolę sobie to kontynuować, slajdy są w języku angielskim, ale myślę, że to nie jest żaden problem. Dlaczego rak pęcherza? Dlatego, że jest to rak, który przerzutuje i który powraca. To znaczy zdiagnozowanie przez lekarzy z nowotworu, z rak, nowotworu pęcherza nie, nie, nie jest, jest związane z bardzo długim leczeniem i nawet po takim wstępnym leczeniu reemisja tego nowotworu pojawia się w prawie w siedemdziesięciu procentach przypadków. I jest to pod, względ, pod względem występowania, jest to, stanowi on na piątym miejscu raka wśród, nowot-, wśród mężczyzn i dwunastym wśród kobiet. I teraz ta prawidłowa diagnoza raka pęcherza od początku, kiedy pacjent czuje się źle i przychodzi do lekarza, wymaga odpowiedniego, skutkuje odpowiednim leczeniem. Pierwsze to, co się wykonuje, to jest cytologia. cytologia. Po prostu pobiera się mocz od pacjenta, więc w sposób nieinwazyjny i z wymazu komórek określa się, czy jest to nowotwór i jakiego stopnia lub też zaawansowania. Ponieważ jest to bardzo ważny krok i z kluczowych, który determinuje dalną, dalszą diagnostykę, ale jest on ograniczony bardzo niską czułością, ze względu na to, że nowotwór pęcherza charakteryzuje się bardzo wieloma z poziomami rozwoju, na, z inwazyjności, jego inwazyjności oraz jego zróżnicowania. Więc tych z, z etapów rozwoju takiego nowotworu jest bardzo wiele. Jeżeli cytologia wskaże, że rzeczywiście jest podejrzenie ono z, o taki nowotwór, to wykonuje się pobranie histologiczne w, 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 poprzez cystoskopę, cystoskopię, pobranie wycinka biopsyjnego i ocenę takiego odcinka przez histopatologa. W przypadku zaawansowanego nowotworu stosuje się metody radiologiczne w leczeniu, ale też wspiera się również tą diagnostykę poprzez testy molekularne, które niestety są bardzo ograniczone i dają bardzo często fałszywie dodatnie wyniki. Stąd nasz pomysł, aby wprowadzić subiektywną metodologię opartą na obrazowaniu w podczerwieni, który będzie klasyfikować zarówno z stopień zróżnicowania, jak i inwazyjność raka pęcherza. Tutaj trochę z, przedstawiam ten slajd po to, żeby uzmysłowić Państwu, jak skomplikowana jest diagnostyka, obecnie stosowana diagnostyka w klinice. Z pobranie zarówno cytologii z tego moczu, czy też tego wycinka biopsyjnego opiera się tak naprawdę na jednym barwieniu. Barwieniu hematoksyliną i eozyną, a następnie grupa histopatologów musi na podstawie tego obrazu ocenić ten stopień zróżnicowania oraz tą inwazyjność. Kieruje się tym oprace-, dzięki opracowanemu przez W H O systemie paryskim. Tutaj nie będę przez niego przechodzić, ale tylko ilość tych różnych kierunków, co jest obecne w tych wymazach, obrazach histologicznych, wskazuje na, czy ukazuje stopień skomplikowania z końcowej z oceny wycinka wymazu cytologicznego czy wycinka diagnostycznego. Nie tyle poszukuje się komórek nowotworowych, ale też kształt tych komórek nowotworowych oraz stopień przetransformowania tkanki pęcherza moczowego wskazuje na ten właśnie inwazyjność tego z raka nowotworu, ale też jest zaburzona przez występowanie bardzo wielu z komórek abnormalnych, które ani nie są podobne do komórek normalnych, ani do komórek nowotworowych. To skutkuje tym, że taki pacjent musi być monitorowany przez kilka lat w kierunku z oceny z rozwoju ewentualnego nowotworu.
I to, co postanowiliśmy, my postanowiliśmy w naszym projekcie uzupełnić te braki albo te z wady oceny z barwienia histologicznego. I zaczęliśmy naszą współpracę z ze środowiskiem medycznym poprzez podejście do cytologii, no bo to jest sposób taki nieinwazyjny. Pobiera się mocz, z niego się z, oddziela komórki, przygotowuje się taki rozmaz i, z, i z ocena, ocenia się. Tutaj niestety ta ocena histologiczna cytologii jest obarczona bardzo małą czułością, zwłaszcza w przypadku z nisko zróżnicowanego nowotworu. W związku z tym nie wiadomo, czy ten, nisko ten, ten typ nowotworu, raka z nowotworu pęcherza będzie się rozwijał do bardziej inwazyjnych form, czy też wystarczy w takim przypadku potraktować pacjenta taką terapią B B C, gdzie podaje się, czy też dostarcza się do pęcherza z, z bakterią gruźlicy niszczące komórki nowotworowe. I takim szczególnym, takim klasycznym za, z podejściem byłoby to, że zakładamy, że nasze widma są bardzo specyficzne dla każdego typu komórki. W związku z tym, jeżeli wykonamy w pierwszym kroku nienadzorowaną analizę skupień, to każde takie to widma, które są w pikse-, zakodowane w pikselach obrazu, będą mogły być przypisane do komórek w tych rozmazie, no bo to na pierwszym kroku, w pierwszym etapie takiej skonstruowania maszyny uczącej musimy wykonać. Musimy nauczyć nasz algorytm rozpoznawania pewnych typów komórek. I ku naszemu zaskoczeniu te komórki cytologiczne po pierwsze wykazywały bardzo zróżnicowany profil spektralny, a po drugie te zweryfikowane czy zidentyfikowane przez histologa typy komórek, które mogą występować, dobrze przypisywały się jedynie w przypadku zdrowych pacjentów. Więc musieliśmy tutaj podejść, czy, czy też zastosować jakieś rozwiązanie, które by nie ograniczało naszej maszyny uczącej do rozpoznawania konkretnego typu z komórki. I podeszliśmy to w ten sposób, że segregację tego obrazu zrobiliśmy w taki ślepy sposób. Założyliśmy, że bez względu na to, czy to jest pacjent z chorobą nowotworową, czy też z jakąś inną dysfunkcją pęcherza albo zdrowy, to powinien on zawierać, ta cytologia powinna zawierać sześć typów komórek. I z-, założyliśmy również, że nie będziemy uczyć naszej maszyny uczącej, jaki to jest typ komórek, tylko że mamy pewną różnorodność tą spektralną, chemiczną.
W ten sposób opracowaliśmy sposób pomiaru takiego cytologii. Proszę zwrócić uwagę, że jeden obraz chemiczny, który rejestrujemy, zawiera pięćdziesiąt tysięcy widm. Więc w konsekwencji całość tej bazy danych, którą otrzymujemy, ona jest na poziomie kilku milionów. Trzeba będzie, trzeba jakoś ją zredukować. Dzięki temu naszemu po, z założeniu otrzymaliśmy pewną grupę widm dla z grupy pacjentów, którzy mają normalną cytologię, tą, którą mają nisko i wysoko zróżnicowany rak pęcherza. I następnie wykazaliśmy, że obserwujemy pewne grupowanie z tej informacji spektralnej dla każdej z tych grup. Tu również tutaj posłużyliśmy się oceną, jakiego typu biomolekuły są odpowiedzialne za to zróżnicowanie. Możemy za pomocą intensywności pasma ocenić zawartość danych składników i zaobserwowaliśmy, że największą różnorodnością te, komór-, te grupy wykazują w zakresie typowym dla glikogenu. I tak zbudowana baza z danych posłużyła nam następnie do analizy dyskryminacyjnej z metodą cząstkowych kwadratów i w konsekwencji tego otrzymaliśmy z dane, które nas informują o dokładności, precyzji, specyficzności i swoistości, czułości i swoistości otrzymanych wyników. I w tej naszej, w połowie ślepej analizie i absolutnie nienadzorowanej, bo tylko taką informację otrzymaliśmy z kliniki, kto jest zdrowy lub ma jakiś typ nowotworu, otrzymaliśmy dokładność rzędu dziewięćdziesiąt procent w porównaniu z trzydziestoma czy pięćdziesięcioma procentami dla L G i H G, co jest bardzo obiecujące, że możemy zidentyfikować jednoznacznie ten typ nowotworu. I to zrobiliśmy bez takiego klasycznego do tej pory w literaturze podejścia, że przypisujemy dane, charakterystykę widmową do, do konkretnego typu komór. Po tym sukcesie przeszliśmy do oceny z naszej metodologii do, z, w analizie skrawków histologicznych. I tutaj muszę wspomnieć o tym, że w tym procesie cystoskopii wprowadzony jest wziernik. Lekarz ogląda na kamerze strukturę wewnętrznych warstw z pęcherza moczowego i tam, gdzie te zmiany są abnormalne, oczywiście w przypadku bardzo inwazyjnego nowotworu może go rozpoznać wizualnie, pobiera, wycina te zmiany oraz następnie jest przeprowadzona analiza histologiczna dla potwierdzenia z nowotworu. Tylko że ponieważ jest tak wiele tych różnych etapów rozwoju i z, z inwazyjności tego nowotworu, to tak naprawdę w tej ocenie histologicznej jest bardzo mała powtarzalność. Tak, aby żeby stwierdzić w ogóle, czy to jest nowotwór, a po drugie też jest problem w tym, żeby ocenić inwazyjność tego nowotworu. Czym to implikuje? Jeżeli jest mało inwazyjny nowotwór, no to stosuje się tą terapię B B A, B B C. Jeżeli jest inwazyjny, no to potrzebna jest operacja, resekcja części pęcherza lub też resekcja z węzłów chłonnych okolicznych, aby zapobiec przerzutowaniu. I dla tego celu otrzymaliśmy bazę skrawków pobranych właśnie w takim z procedurze cystoskopii. Dla każdego z pacjentów zarejestrowaliśmy po dwa takie skrawki. One są ogromne w swojej wielkości, rzędu około pięciu tysięcy mikrometrów i taki jeden obraz doda-, dostarcza nam, koduje nam pięć, około pół miliona widm. Więc jeżeli chcemy badać sporą grupę pacjentów, to, to otrzymaliśmy z olbrzymią bazę danych. I nasze postępowanie było dość inne znowu niż takie, które jest stosowane przez naszych kolegów zajmujących się spektroskopią kliniczną. Ponieważ te skrawki, które otrzymaliśmy, nie zawsze zawierały guza, to założyliśmy, że my nie chcemy tak naprawdę rozpoznawać guza, bo rozwiniętego guza to histolog, histopatolog rozpozna z łatwością. W związku z tym skupiliśmy się, że jeżeli cewnik wchodzi i pobiera właściwie zewnętrzne, wewnętrzne warstwy z ściany pęcherza, to najczęściej pobieranym wycin-, najczęściej wycinki te zawierają tkankę nabłonkową, tą wewnętrzną i kolejną wa-, warstwę podnabłonkową. I w analizie, czy w pierwszej segregacji naszych obrazów, która ujmowałaby z-, zajmowała, ujmowała bardzo wiele grup inwazyjności i stopnia zaawansowania tych nowotworów, wysegregowaliśmy tylko te dwie typy tkanki. To tutaj porównanie z naszych obrazów, analizy skupień oraz obrazów histologicznych również bardzo dobrze pokazują, jakie to jest, jak obrazowanie I R-owskie jest potężnym narzędziem, aby subiektywnie wydzielać struktury komórkowe w tkankach.
I tak z, zbudowana baza z, pozwoliła nam na zbudowanie kilku modeli. I tutaj z, przyjęliśmy inne podejście niż w przypadku tej cytologii. Z ilość stopni, ilość grup które eksperymentalnych, które uwzględniliśmy, wymagała bardziej zaawansowanej analizy dyskryminacyjnej. W konsekwencji te wyniki pokazuję tutaj w postaci takich krzywej, która pokazuje relacje pomiędzy czułością i specyficznością. To jest taki wynik, który przemawia do klinicystów czy do środowiska medycznego, ponieważ ono mówi o tym, jak dobry jest ten test, który wykonaliśmy. I teraz ta czerwona linia pokazuje granicę, poniżej której okazuje się, że test właściwie jest niedziałający, a wykresy zależności tych dwóch parametrów, im bliższe są jedynki tego lewego górnego z rogu, to tym są dokładniejsze. I teraz przebada, analizując te wszystkie modele, które żeśmy uwzględnili, a więc modele dla warstwy nabłonkowej i podnabłonkowej, stwierdziliśmy, że największą dokładność oraz czułość i specyficzność mają te modele, które są zbudowane dla tkanki nabłonkowej, czyli tej pierwszej, do której cewnik dochodzi. I tutaj ta, możemy rozpoznać czy zidentyfikować w ogóle nowotwór z pęcherza. Możemy też powiedzieć, czy on jest nieinwazyjny lub inwazyjny, ale również mogliśmy określić z dość, z bardzo dobrym z poziomem klasyfikacji stopień zróżnicowania tego nowotworu. Więc proponujemy tutaj, że możemy, że wystarczy zarejestrować widmo I R tej, tej warstwy nabłonkowej. Co to jeszcze implikuje? Znane są na świecie cewniki, w których montuje się źródło światła w podczerwieni. To jest takie rozwiązanie technologiczne dość już znane. W związku z tym moglibyśmy w przyszłości zaimplikować do takiego cewnika używanego w cystoskopii, dodać właśnie tą rejestrację sygnału I R-owskiego. Bo te modele, które zbudowaliśmy, pokazują, że wystarczy zarejestrować sygnał od tej wewnętrznej pierwszej warstwy ściany pęcherza, aby rozpoznać nowotwór lub jego typ.
To, co również te nasze modele pokazały, że dość gorzej jest może z tym, aby rozpoznać etap inwazyjności oraz, czyli na przykład czy to jest inwazyjność typu T jeden, T dwa lub T trzy i też pomiędzy grupami wysoko i nisko zróżnicowanego nowotworu ten, stop, ten poziom klasyfikacji był w rzędu siedemdziesięciu procent. Jest on akceptowalny, ale nie tak dobry jak w przypadku pozostałych modeli. Wystarczający również po to, żeby nakierować histopatologa w, czy lekarza do odpowiedniej z analizy skrawków. Kolejnym etapem było podejście, że czy potrafimy rozpoznać przerzutowość. Bo jeżeli lekarz stwierdzi, jeżeli pobierany jest wycinek w, w cystoskopii, to histopatolog nie jest w stanie rozpoznać, czy zaawansowany nowotwór, który jest w ścianie pęcherza, ma właściwości przerzutujące. Ten przerzutujący nowotwór, ta postać, ten, ta zbarwienie histologiczne niczym nie jest wyróżnia, różne od tego, który jest dla nieinwazyjnego nowotworu, nieprzerzutującego, albo dla nowotworu, który jest zaawansowany i może być przerzutujący. Tutaj kliniciści nie mają takiego narzędzia. Więc za, założyliśmy, że teraz weźmy tą bazę spektr-, spektralną dla guzów. I z, podpowiedziano nam, czy też da, tak dobraliśmy próbki skrawków, że była to grupa z pacjentów ze wcześnie rozwijającym się rakiem pęcherza, takim, który nie naciekał mięśniówki, bo to jest jakby sygnał dla lekarza, że z, może być z, rozprzestrzenienie się, może nastąpić rozprzestrzenienie się komórek nowotworowych do organizmu. I wzięliśmy również grupę tych zaawansowanych nowotworów, a grupa tych nowotworów, guzów, które były już przerzutujące, była potwierdzona przez klinicystów, którzy usunęli węzły chłonne od pacjenta i zostały one zbadane histopatologiczne, że rzeczywiście nastąpił przerzut do sąsiednich węzłów chłonnych. I z, jeżeli przeprowadziliśmy właśnie znowu to obrazowanie, gdzie dostawaliśmy bardzo dużą ilość danych, to posegregowaliśmy te guzy i okazało się, że one mają bardzo, bardzo chemicznie różnorodne. Nie ma tak, że ta, mimo że histolog mówi, dobra, to są komórki nowotworowe, ale my dodatkowo widzimy, że macierz dookoła tych komórek i postać tych komórek w zależności od ich e, e, ekspansji jest różna.
Wzięliśmy wszystkie te dane, zarówno z, z, uwzględniając tą różnorodność guza, no bo de facto musimy założyć, że różny fragment takiego guza zostanie pobrany w, w trakcie cystoskopii. No i przypatrz-, spojrzeli, zobaczyliśmy, czy mamy tutaj pewną jakieś różnicowanie chemiczne. Z-, zauważyliśmy i wykazaliśmy też, na pas-, bazy-, bazując na intensywności pasm markerów widocznych w widmach I R-owskich, że część markerów wskazuje, że guzy nie przy-, nie przerzutujące, bez względu na poziom zróżnicowania, mają bardzo podobną zawartość białek i macierzy zewnątrzkomórkowej, która jest widoczna w zawartości kolagenów. Natomiast jest pewna baza markerów, które wskazują podo-, duże podobieństwo pomiędzy przerzutującym zaawansowanym guzem z pęcherza i tym, który rozwinął się w sąsiednim węźle chłonnym. I znowu bazując na tej, na tej informacji spektroskopowej, przygotowaliśmy odpowiednie modele. Zbadaliśmy, zweryfikowaliśmy ich z, z wydajność, efektywność dla z klasyfikacji przerzutującego guza pęcherza i otrzymaliśmy naprawdę bardzo rewelacyjne wyniki. Pierwsze, co żeśmy stwierdzili, że bez względu na to, jaki jest różnorodny guz, to przede wszystkim jego inwazyjność i zdolność do przerzutowania jest z łatwością rozpoznawana przez profil spektralny. W tym przypadku zarówno ten wczesny, wczesny guz, jak i ten zaawansowany jest jednoznacznie klasyfikowany, rozróżniany od przerzutującego, zaawansowanego guza znajdującego się w pęcherzu. Tak? Czyli to pobór tych czy skrawków w cystoskopii może jeszcze jednocześnie przewidzieć potencjał przerzutujący. To, co jeszcze żeśmy zauważyli, i to jest, myślę, nowa furtka dla dodatkowych badań biochemicznych, to stwierdziliśmy, że jest bardzo mały poziom rozróżnienia przerzutującego guza w pęcherzu z tym guzem, który został pobrany z węzła chłonnego. To sugeruje, że guz przerzutujący, guz w węźle chłonnym zachowuje dużą część swojej informacji chemicznej w, z, w guzie z, z guza pęcherza, co może być podstawą do poszukiwania kolejnych markerów biochemicznych, które by znowu potwierdzały z wycinka z pęcherza z potencjał przerzutujący takiego guza.
I też jeszcze innym wynikiem z tej analizy było to, że też taką dosyć niską jakość klasyfikacji otrzymujemy dla tych nowotworów o wczesnym i zaawansowanym rozwoju, czy też inwazyjności, co potwierdziło słuszność naszego poprzedniego założenia, że stopień zaawansowania i zróżnicowania raka pęcherza należy rozpoznawać na podstawie widm nabłonka, a nie widm guza. Podsumowując tą część, to biorąc też pod uwagę nasze inne kierunki badań w tym kierunku, możemy zaproponować taki protokół, który by wspierał histologów i onkologów w, w diagnostyce raka, raka pęcherza. Jeżeli pacjent przychodzi z podejrzeniem raka pęcherza, tego ani nie wie z, z lekarz, ani też nie trudno po objawach to ocenić, pobierana jest właśnie cytologia z, z moczu. Tutaj też wspomnę, że myśmy od, poszli również w kierunku takiego szybkiej, szybkiej oceny cytologicznej za pomocą przenośnego aparatu I R-owskiego i również w tym przypadku otrzymaliśmy z bardzo dobrą z weryfikacją z rodzaju guz, nowotworu. I tutaj możemy, że tak powiem, wsparciem tego, tej spektroskopii z I R może być wstępna ocena, czy są, czy pacjent cierpi na nowotwór pęcherza lub czy w nim, czy w tym pęcherzu rozwijają się pewne z, patologiczne z komórki, niejednoznacznie zdefiniowane nowotworowo, które należy kontrolować i obserwować w przyszłości. Jeżeli ma takie, jest takie podejrzenie, to w kolejnym klasycznym kroku klinicznym pobieramy w cystoskopii skrawki z warstw pęcherza oraz guzów i dzięki nim możemy ocenić stopień zaawansowania oraz przerzutowość nowotworową. Lekarze wtedy podejmują decyzję o tym, czy należy usunąć pęcherz, jego fragment i węzły chłonne, czy też i poddać pacjenta chemioterapii, czy też inne środki z, lecznicze mogą być podjęte, aby zachować cierpienie i zachować też również pęcherz moczowy. To takie podsumowanie tych wyników. I na koniec chciałabym podkreślić, że właściwie ten projekt nie byłby możliwy, gdyby nie współpraca zarówno interdyscyplinarna, jak i międzynarodowa.
Z, było to, z, pracowaliśmy w grupie, w tym projekcie DigiWorlda, pracowała grupa z spektroskopistów zespołu obrazowania ramanowskiego pod moim kierunkiem, ale w tym konkretnym przypadku prym wiodła pani doktor Monika Kujdowicz, która jest lekarzem medycyny, histopatologiem, a jednocześnie spektroskopistą. Czyli, to, czyli mieliśmy tutaj zrozumienie z jednej strony potrzeb klinicznych, jak i zrozumienie naszych technik. Wsparciem dla nas była pomoc z pana profesora Krzysztofa Okonia, który jest histopatologiem specjalizującym się w onkourologii, oraz oczywiście cały dostęp do bazy próbek i pacjentów była możliwa dzięki panu profesorowi Piotrowi Chłoście, który jest kierownikiem katedry uro-, urologii w naszym szpitalu. No i tak jak wspomniała pani Adrianna, z, w, po, potrzebowaliśmy wsparcia przy rozwijaniu z metod z klasyfikujących i dostępu do z opracowanych już algorytmów przez dwóch hiszpańskich chemometryków. Dziękuję Państwu za uwagę.